Cześć, dzisiaj Opel Insignia. No i taka krótka opowieść, co tutaj się dzieje z klimą. Generalnie już trzeci raz mamy trzecie podejście do układu klimatyzacji tak naprawdę, do przywrócenia jego sprawności w tej Insignii. No i co się działo? Na początku zatarta była sprężarka, więc wymieniliśmy sprężarkę. Sprężarka sobie chodziła. Po kilku miesiącach okazało się, że odmówił czujnik ciśnienia klimatyzacji posłuszeństwa. Wymieniliśmy czujnik ciśnienia klimatyzacji na nowy. No i cóż, no minęło trochę czasu. Pani dzwoni, znowu klima przestała działać. Generalnie działała, działała po wymianie czujnika, no ale jechała tutaj za granicę. No i gdzieś tam w okolicach granicy niemieckiej niestety klima znowu wysiadła. No i mówię, jasne, proszę podjechać, tym bardziej, że nie minęło jeszcze rok od wymiany tej sprężarki. No i ostatnio też właśnie robiliśmy kilka miesięcy temu ten czujnik. Zobaczymy, co tym razem się stało. No i okazało się, że tym razem uszkodzenia uległ kompresor, a dokładnie tarcza zabierakowa tam na sprzęgle na kompresorze klimatyzacji. Tam już jest nowy wsadzony. Tu Wam pokażę starą tarczę. Widać ewidentnie tutaj się to wszystko pouszkadzało. No i co? No i teraz taka krótka informacja. Jaka jest różnica pomiędzy tym, gdyby pani przywiozła swoją sprężarkę, nie wiem, z Allegro, ze złomu, skądkolwiek, a jaka jest różnica między tym, jeśli tą sprężarkę zakupiła u nas i ta właśnie była zakupiona u nas. Wygląda to tak, nie minął jeszcze rok, sprężarka jak najbardziej na gwarancji. My tą sprężarkę wymieniliśmy teraz na całkiem nową, na taką samą akurat była dostępna lub wymieniamy na taką o takich samych parametrach. Bierzemy tą sprężarkę, którą tutaj widzicie z NRF-a, dajemy do reklamacji. Oczywiście bujamy się pewnie z hurtownią, następnie z producentem przez jakiś tam dłuższy czas, bo wiadomo, ekspertyza producenta. No powiem wam tak, między firmami nie istnieje coś takiego jak termin rozpatrzenia reklamacji. Na niektóre reklamacje czekamy po 5-6 miesięcy. Niektórzy producenci, niezależnie od tego, co im dacie, na przykład dacie nową, niemontowaną część do reklamacji, oni i tak wam już napiszą, że część była montowana w nieprawidłowy sposób i odrzucają reklamację. Ale to jest nasz problem, my się potem z tym bujamy. Jeśli chodzi o klienta, to klient dostaje od nas nową sprężarkę. Oczywiście, aby ją wymienić, musieliśmy spuścić tutaj czynnik z układu, zrobić tak naprawdę całą obsługę, następnie zamontować nową sprężarkę, sprawdzić szczelność po montażu. Na koniec zrobiliśmy oczywiście uzupełnienie czynnika, czyli nabicie tego czynnika, próżnię. Dodatkowo jeszcze tutaj pani zrobiliśmy ozonowanie i to wszystko w ramach gwarancji, która jej przysługuje. Więc auto tak naprawdę w ciągu dnia, w tym przypadku 24 godziny i auto jest gotowe do odbioru. Natomiast nie interesuje tej pani, co się dzieje z tą sprężarką.
Tą sprężarkę, mówię, my bierzemy na siebie. To, czy dostaniemy za nią pieniądze zwrot, czy nie, to już jest po naszej stronie. Oczywiście producenta ani hurtowni nie interesuje, ile to jest pracy, żeby ją wyjąć, włożyć, ściągnąć czynnik, nabić ponownie i tak dalej. To też bierzemy na siebie. No i to jest właśnie ta różnica, która jest między tym, jeśli zakupicie sobie części i przywieziecie do warsztatu, bo wtedy warsztat za nie nie odpowiada. A różnica między tym, jeśli my zakupimy części i jesteśmy za nie w pełni odpowiedzialni, więc również za wyjęcie i wsadzenie. Czyli tak, jeśli pani by kupiła sama kompresor, zamontowalibyśmy, teraz by się uszkodził właśnie w taki sposób, no to w tym momencie po prostu drugi raz by zapłaciła za jego montaż, demontaż, za całą obsługę, uzupełnienie czynnika i tak dalej. A w tym momencie jest to nasz problem i tak jak mówię, pani ma w ciągu jednego dnia auto z powrotem sprawne, nic nie płaci. Dorzucimy jeszcze, mówię, jakieś ozonowanie i tak dalej, żeby to wszystko hulało. Natomiast my bujamy się z hurtownią i z producentem. Minimum zazwyczaj trwa to miesiąc, a czasami tak naprawdę kilka, aby tą sprężarkę wymienić na złotówki. Trzymajcie się, cześć. I tu chciałem Wam dokończyć tą historię. Jest tutaj, powiedzmy, prawie miesiąc później. Mamy właśnie tą reklamację podświetloną na czerwono. Tutaj, jak sobie popatrzycie, przyjęto. Tutaj widać symbol tego kompresora, na informacje odnośnie samochodu, przebieg i tak dalej. Data montażu, demontażu. Uszkodzeniu uległa tarcza zbierakowa kompresora. To był nasz opis taki skrócony. No i co? Jak widzicie tutaj status reklamacji. Reklamacji nie uznano. Czyli czekamy na pisemne uzasadnienie producenta bądź w tym przypadku hurtowni. No i będziemy dalej bujać się z tematem. Zobaczymy, czy odwołamy się, czy uda nam się uzyskać jakiekolwiek pieniążki, czy producent dołączy do grona tych producentów, którzy wiedzą, że za kwotę 1000 zł nikt do sądu nie pójdzie, nie będzie wzywał rzeczoznawców i tak naprawdę nie będzie sobie robił masy problemów z tym związanych. Pozdrowienia. No i kochani, mamy pisemną odpowiedź hurtowni. Z przykrością informujemy, że reklamacja nie została rozpatrzona pozytywnie. Stan, w jakim sprężarka została dostarczona do reklamacji, uniemożliwia przesłanie jej do dalszej analizy producenta. Dział reklamacji dostawcy informuje, jeżeli objęta gwarancją sprężarka ulegnie awarii z powodu wad wykonawczych lub materiałowych, należy ją odesłać wraz z elementami układu ssącego i wydechowego, korkami, zaślepkami i blaszkami. W tym konkretnym przypadku sprężarka została wysłana niedokładnie zabezpieczona. Olej PAK jest wysoce agresywny i szkodliwy dla ludzkiej skóry i jej zdrowia. Gwarancja, usługi gwarancyjne nie będą świadczone dla sprężarek dostarczonych bez tych elementów. Dodatkowo brak oleju w sprężarce, który został wylany podczas transportu, uniemożliwia ocenę zasadności reklamacji. Brak jest podstaw do dalszego rozpatrywania reklamacji. No i teraz słuchajcie, ja się czuję jak debil. Normalnie jak debil.
Wysłałem sprężarkę, w której uszkodzeniu uległa tarcza zabierakowa. Żeby było jeszcze śmieszniej, wysłaliśmy ją w kartoniku, nawet nie wysłaliśmy, przekazaliśmy kierowcy z tej konkretnej hurtowni w kartoniku po nowej sprężarce tego samego producenta, którą zamówiliśmy w dzień, kiedy tamtą odesłaliśmy. No i teraz tak, dostajemy informację, że olej PAG jest wysoce agresywny, szkodliwy dla ludzkiej skóry i jej zdrowia. <laughs> Po pierwsze, ten olej się z niej nie wylewał w żaden sposób. Po drugie, była zabezpieczona w sposób taki jak przychodzi nowa sprężarka. Po trzecie, jeśli jest tu mowa o jakichś korkach, zaślepkach, to rozumiem, że jak tą rok temu na przykład sprzedam sprężarkę, to mam przez następny rok trzymać te korki, zaślepki, którymi wszystkie otwory są zaślepione, po to, że w przypadku reklamacji mam je odszukać, przykręcić z powrotem i odesłać do producenta. Już pomijam to, że mogą sobie rękawiczki nitrylowe ubrać, żeby się nie ubrudzić tym pagiem, nie? Ale po co im ocena zasadności oleju w sprężarce, jeśli uszkodzeniu mechanicznemu uległa tarcza zabierakowa? Ja, słuchajcie, będziemy się odwoływać, dam znać dalej, co tu będzie w tym temacie, bo czuję, że ktoś zrobi ze mnie debila. Cześć, pozdrowienia.